W najbliższy poniedziałek na tarasie Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy Słubice odbędą się kolejne ciekawe warsztaty.
Serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników rękodzieła na warsztaty z okazji Światowego Dnia Dziergania w miejscach publicznych, które odbędą się 10 czerwca o godzinie 15 na tarasie Słubickiej Biblioteki. Udział w takich warsztatach może wziąć dosłownie każdy, kto potrafi, kto chce się nauczyć robić na drutach czy szydełku, a z tego wychodzą naprawdę przepiękne rzeczy. Te warsztaty będą wspaniałą okazją do wspólnego spędzenia czasu przez osoby, które mają wspólną pasję. Będzie można wymienić się swoją wiedzą, doświadczeniami i razem, razem stworzyć coś pięknego. Już teraz w holu biblioteki jest specjalnie przygotowany koszyczek, do którego można wrzucać włóczki czy gotowe wydziergane kwadraty, które zostaną wykorzystane podczas spotkania. A jeśli ktoś nie posiada swoich akcesoriów, można i będzie je nabyć na miejscu. Żeby połączyć przyjemne z pożytecznym, powstałe rękodzieło będzie można przekazać na licytację dla Michała Bienia, chłopczyka, którego większość z nas wszystkich zna, a który potrzebuje ogromnej pomocy na uzbieranie potrzebnej kwoty na leczenie. Wstęp oczywiście jest wolny. My ze swojej strony gwarantujemy wspaniałą atmosferę, świetną zabawę, mile spędzony czas i gorąco zachęcamy do wzięcia udziału w warsztatach.